Chodź, chodź, chodź. No. Piękna zima, sypnęło śniegiem, a moje koniki nie słuchały prognozy i poszły na poziomkową. A potem przeniosły się pod krzyż. No chodź, chodź, chodź. No chodź, chodź, chodź. Teraz wracają. Spotkały mnie po drodze, zaskoczenie. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Ha, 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 ha. Wracają. One mają krótsze drogi niż ja chodzę na rakietach. Bo ja jestem na rakietach. Takie o coś zamocowane do butów. Śnieg nie za głęboki, ale dobrze się chodzi. Natomiast Cimcia jest bez rakiet.